Witam wszystkich dzisiaj na króciutkim filmiku zatytułowanym Czasy ostateczne według Pisma Świętego. Jest to krótki filmik i dlaczego tym razem nie powołuję się i nie wyświetlam tu na ekranie konkretnych wersetów z Pisma Świętego, gdyż jest tego po prostu za dużo. Ten temat jest dosyć spory i jest to temat fundamentalny, gdyż wszyscy mówią o końcu świata i o czasach ostatecznych i wszyscy panikę sieją, większość ludzi, a prawda jest zupełnie inna, jak się okazało. I ten tutaj rysunek, diagram, który zrobiłam, to jest po prostu w czasie pokazane wydarzenia, które się wydarzyły w przeszłości, które oczywiście dotyczą duchowych rzeczy, ale które się wydarzyły w naszym świecie, tutaj na ziemi. I ważne jest, aby każdy z Was sam przeczytał, biorąc Słowo Boże do ręki lub posługując się Biblią na stronie internetowej, którą podaję tutaj w informacji poniżej filmiku biblia-online.pl i sam przestudiował, przeanalizował, o co chodzi. Ważniejsze wydarzenia zaznaczyłam tutaj na osi czasu i powiem tylko krótko, że czasy ostateczne to czasy, które już się wydarzyły. Taka jest prawda biblijna. I sami to stwierdzicie po przeczytaniu wszystkich wersetów, na które ja się powołałam, a szczególnie na te wersety, które tutaj pojawiają się nad strzałką czasy ostateczne. Jest dobitnie powiedziane, że czasy ostateczne to czasy, kiedy objawił się Pan Jezus dla świata, kiedy to Ojciec wysłał Go, żeby się objawił dla nas, dla świata i żeby zakończył wiek, zakończył epokę czego? Starego Przymierza i żeby pokazać, że jest Syn Boży i że to On dał świadectwo o Bogu Ojcu Niebieskim. I to wszystko właściwie na dzisiaj. Także mówię, zapraszam i każdy może ten filmik, diagram sobie otworzyć i w wolnym czasie przeanalizować te wszystkie wersety. Pragnę tylko, żebyście może chociaż ze względu na tę tematykę czasów ostatecznych posługiwali się albo przekładem toruńskim, albo Nową Biblią Gdańską, gdyż tylko te przekłady zawierają słowa, które odzwierciedlają prawdę, jaka się wydarzyła. I gdyż, tak jak pewnie wiecie z mojego poprzedniego filmiku, ja posługiwałam się dotychczas uwspółcześnioną Biblią Gdańską. Okazało się, że Nie odzwierciedla ona prawdy, a chcę, żebyście wy także poznali prawdę, bo to jest bardzo ważne, gdyż ważne jest, żeby wiedzieć, jaka jest prawda. Chyba każdy do tego dąży. I chciałam się tylko z wami właśnie podzielić tym wykresem. Tutaj są, tak jak wspomniałam, najważniejsze wydarzenia, które się wydarzyły w przeszłości i jak się ma czas ostateczny do tego wszystkiego. Jest to bardzo ciekawe odkrycie. Powiem tylko tyle, ogólnie odpowiem, że nie żyjemy w czasach ostatecznych i odpowiedź na to sami znajdziecie, jeżeli przejrzycie te wszystkie fragmenty. Najlepiej je czytać w kontekście, ale one same dadzą świadectwo o sobie i o prawdzie. To wszystko na dzisiaj. Błogosławię wszystkich słuchaczy w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela.